Siemaneczko! Także humor dopisuje, nie było mnie troszeczkę czasu, no ale to no niestety nie moja wina. Chciałem coś pokazać z zewnątrz, nie da się, bo od 2 tygodni ciągle leje deszcz, non stop, dzień w dzień, dzień w dzień, dzień w dzień, pada, pada, pada. No okręty, no nawet nie mogę wyjść z domu, no co ja mam powiedzieć, no nie mogę wyjść nawet z domu, no. Także jestem na siłowni, dzisiaj troszeczkę przysiadów, troszeczkę może jakichś rekordzików, bo już naprawdę dostaję szału, siedząc na chacie i nie robiąc nic. Tylko praca, dom, praca, dom. Nie dość, że tak jest w kółko, to jeszcze no nie mogę się wydostać w ogóle z chałupy. No tragedia, istna tragedia. Także co, dzisiaj siady, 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 siady i siady. No, dobra, lecimy. Boom! Rozgrzewka zrobiona i wjeżdżamy z siadami. Uuu, będzie grubo, będzie grubo. Na początek, zaraz wam pokażę co na początek. Poważny ciężar, powtarzam, uwaga, powtarzam to. Poważny ciężar wjeżdża, gryf, 21 kilo, nie? Uj, będzie grubo, jak to pójdzie, to dzisiaj wszystko pójdzie.
Do you see the sparks that I'm setting free? Does the beat take you over? You just can't breathe. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the
Lekko, kurwa! Lekko! Poszło, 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 poszło! Poszło! Jedną rzecz wam powiem, pamiętajcie o dopinaniu pośladków w końcowej fazie ruchu. Bardzo istotne. Jeżeli chcecie, żeby wam rosła dupa, dopinajcie, dopinajcie, dopinajcie do bólu. Ma boleć, kurwa, ma boleć. Nikt nie mówi, że będzie ciężko, nikt nie mówi, że będzie lekko, no. Nikt nie mówił, no. Nikt nie mówił, no. Nikt, kompletnie nikt nie mówił, że będzie lekko. Nikt.
Inside of me, do you see the sparks that I'm setting free? Does the beat take you over? You just can't breathe. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake?
8 dyszek poszło w miarę lekko, no w sumie bardzo lekko. I teraz delikatne schody się zaczynają, z tego względu, że powyżej 100 kg już mam delikatny problem z kolanami. Ogólnie już od, nie wiem, od roku ponad nie dźwigam jakichś mega ciężarów, jeżeli chodzi o przysiady. Mój rekord gdzieś sprzed 2 lat to było 160 chyba 1 kg. Nie wiem, chciałbym chociaż wyrównać to z tamtych czasów, czyli chciałbym te 160 kg po prostu dzisiaj przysiąść elegancko, jakby się udało. No ale mam problem z prawym kolanem. Coś już jak powyżej 100 kg, jak już jakiś tam przysiad robię, to zaczynam odczuwać te kolano, nie? Delikatnie. I zawsze na to zwracam uwagę, staram się nie dźwigać jakoś mega dużo na nogi, jeżeli chodzi o przysiad. Co pójdzie, to pójdzie, zobaczymy. Więc lecimy z tym. O, przepraszam. Let's do this. Setka poszła lekko. Jedziemy na 120, ale już chyba założę pas. Nie chcę się marnować delikatnie. I coś wam później powiem jeszcze ciekawego. Ogólnie powiem wam, jaki miałem patent na to, żeby progresować, jeżeli chodzi o siady i jakieś takie inne cięższe boje, nie? Miejmy nadzieję, że moje kolano to przetrwa. Miejmy nadzieję. Co tu kurwa się stało? Co tu się kurwa? Nie nałożyłem tam dziesiątki. <laughs> Co?
Dobra, 120 poszło, w miarę lekko, mam nadzieję, że wyrównam rekord, że pójdzie 161 kg. Jeżeli nie, nie będę zły, no bo wiem, że te kolano moje no pozwala tylko na tyle, ile pozwala, więc <laughs> no nie mogę tutaj jakoś tego przeskoczyć. Tak to jest, mam słabe przysiady, niestety. A, miałem do tego wrócić, jak pobiłem te rekordy. To robiłem kiedyś taką rzecz, że troszeczkę oszukiwałem jakby psychikę, mi się tak wydaje bynajmniej, że na przykład jeżeli miałem w przysiadzie stówkę, mój max na jeden ruch, no to robiłem takim jak chciałem na przykład 110 zaatakować i zakładałem 120, zdejmowałem to sobie na plecy, trzymałem to przez chwilę na plecach i w ten sposób mi się wydaje, że troszeczkę oswajałem się z ciężarem, bo mówiłem kurczę, ale ciężkie, ale ciężkie. Odkładałem to z powrotem, ściągałem 10 kg, zostawało 110 i waliłem z tym przysiad, no bo wtedy jak ściągałem już 110, mówię, przed chwilą miałem coś cięższego, to już jest o wiele lżejsze i wtedy robiłem przysiad, nie? Potem tak już przestawałem to stosować, bo po prostu jak już do czegoś podchodziłem, to bardzo powoli te rekordy biłem, naprawdę tam dokładałem gdzieś 1 kg, jeżeli byłem w okresie masowym, czy tam 2 kg z treningu na trening, gdzieś na przykład, jeżeli na przykład nie mogłem sprogresować, zostawałem przy tym samym ciężarze cały czas. Jeżeli oswoiłem się z tym ciężarem na tyle, że po prostu wiedziałem, że na następnym treningu już mogę więcej, to wtedy po prostu brałem więcej, nie? No trochę zmieniłem taktykę. No i tak to teraz wygląda. Dobra, teraz będzie, no co, zaatakuję może 140 od razu na raz, zobaczymy jak to pójdzie. Jak będę czuł jakoś kolano, to raczej sobie odpuszczę. Jeżeli w miarę lekko pójdzie, to spróbuję zaatakować 160 jeszcze i miejmy nadzieję, że pyknie. Jeżeli nie, ja nie będę zły. Także sprawdźmy. Mordo, jak poszło to, to pójdzie już wszystko. Dobra, lecimy, no 162 wrzucimy. Jak pójdzie na raz, no to idziemy dalej, no. No idziemy dalej, no co ja będę gadał. Także wrzucam to i lecimy z tym, no nie ma na co czekać, no nie ma na co czekać, no. Ty no morda, no kij nabity, no. Ty no 161, nie przewalaj, ty nie przewalaj. No nie przewalam, no masz tu. Połóweczka z jednej, połóweczka jest i z drugiej. 162, jedziemy. Psychiatryk, psychiatryk, psychiatryk. Dobra, ja nie przerywam pasy, idę po więcej, no idę po więcej, no co ja będę gadał, no. 170 wjeżdża.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to.
Co to jest? Wigilia dzisiaj? Teraz mają kręgosłup.
Dobra, było jak było, nie było, nie było, nie było, co było, to było. Ale ten przysiad to raczej nie był pełny przysiad. Nie mów, że był. Nie, nie był. Wydaje mi się, że to był takie 3/4 ruchu, taki ćwiartak oszukany delikatnie, tam chciałeś go naciągnąć, koleżko, no nie, no nie da się. To raczej, no nie uznamy tego, 171 to jest mój rekord aktualny, fajny, cieszę się. Wydaje mi się, że naprawdę, no spoko. Nie myślałem w ogóle, że dojdę do tego etapu. Także beka, fajnie, spoko. Także psychika troszeczkę pomogła, bo dzisiaj mam dobry humor w miarę. Przez ten deszcz, przez te nudy to już naprawdę, no pff, nie ma, no już odbija mi normalnie, mi odbija, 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 odbija. No, dobra, ja lecę na chatę ogarnąć się i zjeść coś. No i tyle. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało, mi się podobało. Musiało, w końcu to nagrywałem sam. Dobra, lecę, trzymajcie się, miłego, udanego następnego tygodnia i do zobaczenia za tydzień prawdopodobnie. Trzymajcie się, na razie. Yo, elo, siema, strzałeczka, boom.